Z Małopolski do Parlamentu Europejskiego startuje Bartłomiej Sienkiewicz, dotychczasowy minister kultury i dziedzictwa narodowego. Gość, który w sposób nie do końca legalny, z pomocą kolaborantów z Woronicza, siłą przejął Telewizję Polską, jak również inne media publiczne. Dziennikarze z dnia na dzień zostali pozbawieni pracy. Do oczyszczonych mediów przyszli dziennikarze z mediów prywatnych, aby naprawić media publiczne. Moda na uzdrawianie Telewizji Polskiej stała się tak popularna, że T V N nieco na tym ucierpiał, a Polsat tak bardzo się wykrwawiał, że zarząd postanowił dać do wiadomości emigrantom, że nie będzie drogi powrotnej. Minęło dużo miesięcy, media publiczne są dalekie od profesjonalizmu, zwłaszcza T V P, które grafikę ma gorszą niż w dwa tysiące piętnastym roku, nie mówiąc już o tym czymś puszczanym jako czołówka do dziewiętnastej trzydzieści. Tacy obiektywni, że nie da się ich oglądać. To jakaś tragedia. Tak, to jest dorobek Sienkiewicza, kiedyś wstawionego posła wyprowadzonego przez Budkę, potem destruktora polskich mediów. Gościu, który napisał najczarniejsze strony polskich mediów i swoją nikczemnością wyprzedza nawet smutnych panów od Ciastonia, Dankowskiego i Karpacza. Gość podpalił całe T V P. Od połowy roku widzimy jej rozkład. Nie ma kasy, a poziom technologiczny szoruje po dnie. Dzisiaj ten gość będzie reprezentować Polskę w Europarlamencie. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.